Płatki śniadaniowe to...
Ziemniaki.
Płatki śniadaniowe to...
Stali.
Czy to nazwisko z czymś wam się kojarzy? W tysiąc osiemset sześćdziesiątym roku jego brat Wejak założył sanatorium, którego pacjentów karmiono wyłącznie sosem.
Rolnicy i mechanicy często
Puszczają na taśmociąg siś.
Gratulacje, użytkowniku! Zostałeś
Spłaszczonych między dwoma palcami. W tej fabryce robi się
Chipsy z psów. Przeciętnie z jednego ziemniaka można zrobić sześć psów. Łapte do dumy. Wow, klient zarzucił szefowi kuchni, że ma zbyt grubo matkę. Urażony szef kuchni pociął klienta na przeźroczyste plasterki. O matką. Wow, matką tego wynalazku była nie potrzeba, ale zraniona duma. Ci chipsy należy robić ze nie starszych niż dwudniowe, bo inaczej pojawi się na nich po umyciu ziemniaki trafią do Ta maszyna obiera pięć ziemniaków na godzinę.
śmieci, śmieci.
Sus od tych ziemniaków dostaje się w wielkiej raczki. Dalej ziemniaki są sos
Pod tą pokrywą znajduje się
matką.
Pro produkcja zaczyna się od obciągania.
Ptaka i strzela żywym ptakiem w płot.
Życie nie jest łatwe. Potem lico pokrywa się kwaśnym klejem o le kwaśny. W początkowym okresie w koszykówkę grano piłką, ale w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku opracowano piłkę. Przez lata piłki były wykonane z betonu. Dziś możemy kupić zwierzęta w różnych kolorach. Tu wyznacza się miejsce na otwór na wentyl do pompowania penisa. Mona Lisa to mi może buty. Liza na kawałku skóry układa się
Hondę.
Dziś możemy kupić
Hondę
W wielu egzotycznych kolorach i zapachach.
Na przykład boczku albo sera z cebulą.
Dla dziecka nie ma nic przyjemniejszego od zanurzenia dłoni w
W ciepłej, płynnej
Hondzie. Hondę.
Robi się
z aromatów, barwników, soli, mąki, wody oraz kilku
ziemniaków.
Posługiwanie się penisem wymaga olbrzymich umiejętności i dlatego niemal każdej stulej towarzyszą popisy mistrzów zarzucania penisa
na ramię.
But what the hell, boy?
Sos. To była ogromna Ja, ja.
stulej.